A wy Legiony, Sawa i Chwała, z tej strony ManiuNeko i witam was w dzisiejszym odcinku SimSmasa na studiach. I witam was, na waszych ekranach jest Paula, która się generalnie obudziła dopiero. I jest dzisiaj sobota, więc będziemy mieli w tym odcinku dwa wolne dni, w których będziemy siebie ogarniać, gdzieś tam wyjdziemy, coś porobimy, więc niech ona się przebierze, pójdzie do łazienki i zjedzmy coś, co... Aha. Zjedzmy coś, co jest dobre. No dobra, to pójdziemy tutaj do tego Aha. Okej, okej. Mamy te nasze pierożki, nie Aha. Zjedli nam pierożki, to musimy coś z mikrofalówki zjeść. No dobrze, to jedz. Oj. I w ogóle, kochani, jak to oglądacie, to dzisiaj jest środa. Ja wczoraj pisałem testy z polskiego. I no, mieliśmy pana Tadeusza jako główny temat. Rozumiecie? Pana Tadeusza? A gdzie w ogóle go jeszcze nie opracowaliśmy? Tak, nie patrzyliśmy w ogóle na niego, nie ogarnialiśmy go. Ale przynajmniej to lepiej niż Quo Vadis. Więc super, co nie? Ale no... Trzymajcie za mnie kciuki, żebym napisał jakoś dobrze w ogóle z matematyki dzisiaj, bo jak wy to oglądacie, to już jest po matematyce pisane. Jutro piszę z angielskiego. Więc no. Trzymajcie kciuki. W piątek już będzie taki odcinek spokojny w ogóle, bo będę wiedział, że mam wyrąbane na szkołę. Jadę sobie na wycieczkę szkolną. Się Okej. A możesz sobie usiąść? O tak, usiądź sobie. Jako sędzia. O. No dobra, obserwuj sobie. Nie dołączyłaś do nich, szkoda. No to są jakieś w ogóle dyskusje. O, ja też chcę udział w rundzie dyskusyjnej. Odłóż te żarcie. Dobra. Koleżanko, wypad. Teraz... Aha, czyli my nie będziemy mogli wziąć udziału w dyskusji. Aha, czekamy na dyskusję naszą. No spoko, to sobie usiądź. Nie będziemy jej dyskusji obserwować. Aha, to stójmy. Ciekawe, z kim będziemy się dyskutować, to jest ciekawe. Pierwszy raz coś takiego w ogóle robię. Ale śmiesznie dopasowane są w ogóle te oksy do ubrania. O, tu otworzyli jedzenie. Tu też? Tu też, no dobra. Więc bierz udział w dyskusji. I z kim my będziemy sobie walczyć? Weź udział w dyskusji. I my się będziemy dyskutować z tą panią, uczestnikiem.
Jak ona ma? Nalani Michachia i... Dawaj, mów. Analiza i dyskusja. No to twoja pierwsza dyskusja. Jeszcze nie masz wprawy, to tak luzik. Rita, nie musisz być doskonała wszystkim, w czym, co robisz. Tak. I też, kochani, teraz przy okazji zaproszę was na mojego Instagrama, a teraz na ekranie wam się pojawia zdjęcie, które dodałem wczoraj. I możecie wejść, polajkować. No. I super będzie, co nie? Słabo prowadzona dyskusja. Rita nie da nikomu przekonać, nawet samej sobie. Oj, opsi, ops. O, no dobra. Zakusowy. Nalania jest zwycięzcą mistrzynią w rundzie dyskusji w tym tygodniu. To była dobrze. No super, zakończy się za godzinę. A możemy jeszcze? A nie. Co robisz? Praca domowa. To jak wszyscy odrabiają pracę domową, to my też odróbmy. To jest super pomysł. Programowanie. Na stojąco, bo oj, bo kto nam zabroni, co nie? Ciekawe, czy są w ogóle jakieś rozrywki w trakcie weekendu. Bo ja nic nie wiem. A my możemy dołączyć do jakiegoś? Homary z Hogwartu będą się trząść ze strachu. Czeka ich ogromny strójek na beczce, sok ponga i ogłuszony rytm jej czelność wyzywać na pojedynek naszą drużynę. Nawet nie będzie ich zbierać. Ja chcę iść na gildię. Chcę zobaczyć tą gildię. Przebierzesz się, kochana? Kochanienka, przebierz się, proszę. Aha. Jezus, czekajcie. Zawołanie. Cóż, parasol, dzień dobry, smoku Darku. I co? I my będziemy tak w tym stroju teraz popierdzielać. To ten wampir, on się w ogóle nie pali, lol. O! Chlańsko! Idziemy, lecimy, chlać. Trzyma sobie kranik. Ale byś się przebrała. Weź się przebierz, proszę. A mogę cię zresetować? Kody. Zresetuj syma. Tak, chcę zresetować. Aha. No przebierz się, proszę.
No dobra, to weź spróbuj, weź kubek. Weź sok z kubkiem. No dobra, to zagrajmy przeciwko, nie wiem, byle kogo. Tylko tego z homarów. Chodź z homarów. Dobra, walić, weź, idziemy do akademika zjeść. Albo nie. To była ta budka. Zamknęli budkę z jedzeniem? Co? A nie, tu jest. <laughs> Więc tak, zamów jedzenie. Na nas. Słodki chleb. O. Więc siadaj na rower, kochanienka. Jezus, i ten strój już mam dość. Mecz piłki odbędzie się o 18:00. No spoko. To my zjemy sobie i pójdziemy na ten mecz. Co wy na to? Weź se na wynos jedzonko. O, przebrałaś się w strój, matko, jak super. To zjedz. I gdzie te drużyny były w ogóle? Tu. I udaj się na mecz. Mam nadzieję, że zdążymy. Więc tak, o, z jedzeniem pójdziesz. Też można. Nie wywróć się tylko na tych butach, kochana, pamiętaj. Więc ja do was, kochani, wrócę, jak ona wróci z tych meczów. Dobrze, kochani, i już jesteśmy. I mamy jakiś pozytywny nastrójnik, więc przeczytajmy. Tak trzymać, drużyno. I wybuch radości nie było końca. Fani sportu dawno nie widzieli tak zaciekłej rywalizacji. I na dodatek zwyciężyła drużyna uczelni, do której należy Rita. Uuu, super. Więc wracajmy do uniwersytetu, to znaczy do akademika. Załatwimy się, wykąpiemy. I nie wiem, co porobimy, bo już jest generalnie noc. Jutro niedziela, gdzie będziemy ogarniać się na studia. A my odrobiliśmy zadanie domowe, to easy. Proszę państwa, easy, easy. To weź, aha. I znowu jesteś głodna. Nie przynieśli, no o, przynieśli coś świeżego. Super. To weź, umyj się tutaj. Ja bym nie chciał się w takich prysznicach myć nigdy w życiu. O, widzicie? Pani w to jeszcze wlezła. Jak w trakcie była mycia się. To super, co nie? Jezus, facet! Aha, mamy teraz tylko sprzątnij. Albo zjedz szybko, może zdążysz, zdążysz. Dobra, gdzie on jest? Taki byłeś, typie, hop siup? Taki byłeś hop siup? To teraz tutaj do nas, do nogi. Dobra, walcie, wal tą bułę. Idź do niego, poznaj się. Przechwalaj się ocenami. <laughs> Cześć. Jest leniwy. Aha, jesteś leniwy. Pochwal mu humor. Pochwal go szczerze. Zapytaj mu, jak minął dzień. Rozmawiaj o słonecznej pogodzie. I spróbujmy go z nim poromansować. Jezus, nie mogę. Uuu, czyżby romans się nam kręci na studiach? Studencki romansik? O ty chamie, prostaku. A, pff, on nas nie odrzucił, okej. Jezu, to wygląda, jakby nas odrzucił. Uuu, romansiki, romansiki, kochani. Tutaj jest czarnoskóry zabawa. Pierwszy pocałunek. Ty czekaj, na jakich ty byłeś uniwersytecie? Opowiedz mi. Jesteś na biologii. A, jesteś też jak na tych początkach jak my. Pierwszy pocałunek chcemy. Tak, trzymanie się za ręce. Romantiko po prostu, widzicie wy to? I ja, mamy chłopa. Którego i tak, i tak zdradzimy na innym uniwersytecie. <laughs> Ej ty, typie, gdzie ty? Where are you go? Stop, please. Jesteście razem, to dobra. To idziemy spać. Nie będziecie tu się zaręczać, bo chyba nawet nie możecie. O nie, no nie możecie, no super. To ja się, kochani, z wami zobaczę i obudzę, jak nasza Rita się obudzi. Dobrze, kochani, i nasza Rita już się obudziła, jest bardzo głodna, więc zobaczmy, czy te sklepiki z jedzeniem są otwarte, są zamknięte. Będziemy musieli zjeść to zepsute tu. A nie, za godzinę jest zepsute, dobra. To jeszcze uda nam się zjeść. Nasz chłopak śpi jeszcze, no dobra, niech śpi. Nie budźmy go. Jak się obudzi, to zaczniemy znowu romanse robić. Szkoda, że tu się nie da barabara. To już by nie była dziewicą. <laughs> Tak, nie byłaby dziewicą. Dobra, zjadłaś, to teraz se posprzątaj. Jest niedziela, jest dopiero 10, więc my się nie będziemy uczyć, w nocy się będziemy uczyć na te testy, żeby być od razu na nie przygotowanym. Obudził się, nie obudził? Panie, gdzie on polazł? Gdzie on jest?
<gasps> Zdradza nas? Z jakąś tutaj sławną pipką? Czyżby? Czyżby on nas zdradza? Pocałujcie się. A jednak możecie się zaręczyć. A, jest za mało towarzyski. No to się towarzystwo podniesiemy. Żarty o politykach. Jest, aż się zaciąłem na chwilę. Tu obejmijcie się czule, pochwal szczerze, popraw humor, pochwal wygląd, poślij pocałunek, rozmawiaj o zainteresowaniach, przechwalaj się ocenami, już to robiłaś, opowiedz śmieszną historię, pocałuj w policzek, narzekaj na profesora. I taką kolejeczkę ci tu porobiliśmy. My chyba mamy rozszerzenie tych studii, nie wiem gdzie nawet. Czekajcie, gdzie ten komputer jest w ogóle? Tutaj, uniwersytet. O, możemy wziąć udział w rekrutacji, więc wyślijmy papier na rekrutację. Zobaczymy, czy nas przyjmą na jakieś inne studia. A możecie pójść na randkę gdzieś? Możecie pójść. To może pójdziemy jeszcze zaraz na randkę, co wy na to? Dobra, idziemy. A, chciałem ją moim kodami wysiusiać, więc skorzystaj i idźcie na randkę. No Jezus, jeszcze będzie nas lizał. A, to typie, po co tu przyszłeś? Pójdźmy na randkę, tylko gdzie my możemy pójść? Na tą randkę. O moje rączki, żeby nie było, że siusiałaś. Co tu jest? Aha, brudno zapewne. No to idźcie na randkę. Gdzie my możemy pójść na randkę? No, to jest jakieś O, jest bar. Pójdźmy do baru. W ogóle, kochani, ja odkryłem tu jedną rzecz, że tu mieszkają w ogóle córki małżeństwa przyjemniaków, chyba dobrze pamiętam, czy tam, no chyba przyjemniaczków, którzy byli w dwójce. I to fajne takie połączenie, że bo one były nastolatkami, a teraz tu są dorosłymi. Więc fajne, takie dwie rude bliźniaczki. Może je spotkamy. Dobrze, kochani, i już jesteśmy u nas na randce, więc poromansujmy sobie. Obejmijmy się. O, tutaj jakiś bar. A co u góry tu jest? O, to usiądźmy sobie tu razem. O, tu mamy, wiecie, usiądź i rozmawiać ze swoją sympatią. To obejmijcie się i idźcie tam usiąść. A ty pójdziesz?
Gary, chodź. Gary. Idzie Gary, dobra. Chodź tu, Gary. Gary, siku ci się, oj. Chcę, ojej. Pochwal się. Tutaj romansujcie 3 razy, byśmy mieli ten zadanie. I opowiedz swojej sympatii historię. Zabawne. Opowiedz dowcip, opowiedz śmieszną historię. O, opowiadaj mu. Ciekawe, czy zaliczy nam śmieszną historię. Zaliczyło, o lol. Przeprowadź ożywioną rozmowę, to zaraz pocałujcie się. I o co chodzi z ożywioną rozmową? Aha, okej. No to nie wiem. Obejmijcie się czule. Nie będziemy się z nim oświadczać, bo nie. Ojej. Popraw mu humor. Aha, musimy... Aha, dobra, teraz ogarnąłem, o co w tym zadaniu chodzi. To weźmy mu, zaproponujmy... Oj. To ja wcisnąłem. A, pokażę zdjęcia, spoko. Gdzie to jest? Zaproponuj masaż. Szeps. Byśmy musieli na fotelu gdzieś usiąść. Kurczę. O, tu jest ławka, na ławce sobie usiądziemy. O, widzicie, jak romantycznie w chuj. Więc idźcie na ławkę. O, mu się siku chce, <laughs> hihihi. Pomęczymy go. Dobra, siadaj tu. Gdzie ty jesteś? Gary? Gary chyba poszedł siku. <laughs> Jak on się kręci. O Jezus, śmierdzi. Ty będziesz z nim się, Rita, całować? Nie wiem, wymasujmy go. Śmierdzącego takiego chcesz masować? Fuj. Tu się nie... Zrób masaż, o. A, wal się. Gary, my idziemy już do uniwersytetu. Więc wracaj na akademii, bo tam głodna jesteś.
Zobaczycie się z Garem właśnie tam, więc ja się z wami zobaczę już na uniwersytecie. Dobrze, i jesteśmy już w naszym uniwersytecie. Jesteśmy głodni i zjedzmy se homara, bo jest świeży, o. Widzicie? To super. Wiedzieli, że wrócimy głodni. I se pograj na komputerze w bloka, bo jeszcze cała noc przed tobą, żeby się uczyć. Ten odcinek będzie dość długo trwał, w przeciwieństwie co do ostatniego, który trwał tak mało. Więc no, jak jesteś śpiąca, to idź się w ogóle zdrzemnij, żeby ci na noc pasowało. Dobrze, kochani, Irita się obudziła jeszcze, jest tu śpiąca, ale no już jest 22, więc już w sumie stwierdziłem, jak ona tak się przespała, że w następnym odcinku się będziemy uczyć i napiszemy testy nasze końcowe. Więc tak, kochani, ja byłem ManiuNeko. Zobaczymy się już jutro. Zapraszam was do wczorajszego odcinka. Do świąt zostało nam tylko 21 dni, a do Mikołajek 2 dni. Więc ja byłem... Nie, czekajcie. No, 2 dni, dobrze mówię. Więc ja byłem ManiuNeko, mówię papa i cześć.
Give it to me, had to get it in sues. Lord only knows how I got it in sues. I was covered in dollars, now I'm dripping in jewels. A bitch play with my money, might have spit in my food.